Góra Anny, kapliczka Leopolda w Pruszówce koło Gryfowa. 27 lipiec 2025 rok. Za godzinę odbędzie się uroczysta doroczna msza i odpust. Piękne błonia, ale jedna rzecz to jest wniosek dla radnych gminy Gryfów, powiatu mułoweckiego. Piękna kapliczka, ładnie wszystko zadbane, ale jest wielkie zagrożenie, może dojść do tragedii. Składamy wniosek do radnych zabezpieczyć przepaść przy kaplicy Leopolda. Jest 20-metrowa przepaść z jakimś grzęzawiskiem, czyli można spaść i utopić się w błocie. Tragedia. Miecz Damoklesa.